Cześć! W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak na Spotify wyszukać podcastu na dwa różne sposoby, także zapraszam do oglądania. Więc aby znaleźć podcast, na przykład, który chcemy posłuchać, to na przykład jak wiemy tytuł, znamy twórcę tego podcastu, po prostu wchodzimy w lupę u góry, klikamy prosto i wybieramy sobie nazwę, którą chcemy napisać, czyli zakładając, to będzie żurnalista u nas w tym przypadku, wpisujemy żurnalista i jak widzicie mamy tutaj wszystkie jego aktualne podcasty. Wystarczy wejść sobie żurnalista.pl i macie tutaj wszystkie odcinki. Proszę, tu mamy wszystkie spisy jego odcinków, które nagrał w ostatnim czasie. Drugim sposobem natomiast jest wejście w główną przeglądarkę, kliknąć w wyszukaj i po prawej stronie mamy podcasty. Jak widzicie, mamy tutaj różne prawdziwe zbrodnie, historie, sztuka i rozrywka, muzyka, sport, edukacja, komedia, rankingi podcastów. Wchodzimy sobie ranking podcastów Polska i mamy żurnalistę, Kryminatorium, Besties, Przemek Górczyk, Piąte Nie Zabijaj. Jak widzicie, mamy tego bardzo dużo i w taki łatwy sposób możecie znaleźć sobie jakiś podcast do posłuchania, jadąc w autobusie, siedząc w pracy. Także dziękuję za oglądanie, zapraszam do następnych poradników, cześć!